Film, jak zrobić dzisiaj miniaturkę. Ok, jesteśmy tutaj. No i klikacie sobie byle jaki film, jaki chcecie wstawić. Klikacie dalej, dodaj szczegóły. Ok. I macie tutaj taki przycisk. Klikacie go i macie zdjęcie do wyboru na miniaturkę. Tutaj opisujecie, nazywacie, no i tam takie różne opcje. A jeśli nie macie tego przycisku tutaj, to ściągnijcie YouTube Studio, CapCut tylko dla chętnych, no i aplikacja Cnewa, przez V, Cnefa, tylko że zamiast F to V, bo tak się mówi, Cnewa. No ja jej nie mam, bo akurat jej nie używałem, bo mam ten przycisk, ale no. No i mam nadzieję, że wam pomogłem. Zostawcie subika, lajka. Nara!